Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie taki vlogowy odcinek, za oknem pochmurno, więc nie będziemy wychodzić tym razem na balkon, chociaż kto wie, nie, nie będziemy, jednak strasznie wieje i nawiało się liści na balkon. Ja mam balkon zadaszony, a mimo wszystko tak tam nawiewa liści. No, bynajmniej nie, skoncentruj, nie koncentrujemy się na balkonie. Jak widzicie, mam ze sobą nożyczki, bo mam w planie w końcu, postawiłam już ją na stole, więc to już jest decyzja podjęta, będę przycinać filodendrona, a którego to się zaraz dowiecie, choć jak, jeśli oglądaliście poprzednie filmy, to wie, pewnie wiecie, którego mam na myśli i mówiłam, że po tym filmie to zrobię i nie zrobiłam tego wciąż, więc to jest moment na to, żeby się zmotywować i to zrobić. Przy okazji niektóre rośliny dostaną osłonki, te, które widzieliście też w którymś z filmów. Jeśli oglądacie mnie na bieżąco, to mniej więcej wiecie, co mam na myśli, więc musicie, musicie. No nie musicie, jeśli macie ochotę, to oczywiście możecie oglądać moje filmy na bieżąco, komentować i subskrybować naturalnie mój kanał. Nie lubię używać tego słowa, nie wiem czemu. Więc pokażę Wam coś, co mnie dzisiaj zaskoczyło, ale to niesamowicie. Ja już widziałam wcześniej, że coś się będzie działo, że coś jest na rzeczy, ale nie spodziewałam się, że... No wiecie, no nigdy nie wiadomo, kiedy roślina rozwinie kwiat. Ja mam dużo orchidei, bo chyba z siedem już od dziesięciu lat wciąż te same i kwitną. No i te kwiaty pojawiają się co roku, więc dla mnie to nie jest żadne zaskoczenie. I nawet ta roślina pojawiła się w tym roku w filmie całkiem niedawno i jest to stapelia. Słuchajcie, ja mówiłam, że może kiedyś mi zakwitnie. Niektórzy wspominali, że im dopiero po dwóch latach zakwitła, ale jak kupywali z takiej dojrzałej rośliny, ja dostałam jeden patyk i słuchajcie, spójrzcie, co się stało. Aż normalnie ma się ochotę na inne. Wąchałam. O, wiecie, to trochę śmierdzi w ogóle i kwiat jest piękny. Nie śmierdzi jakoś mocno, ale nie wiem czemu on jest tak strasznie włochaty. Spójrzcie, stapelia rozwinęła kwiata, ale jaki on byczy jest. A tutaj w ogóle jest, pokazuje się drugi pączek. Mm. Jeden kwiat niestety udało mi się gdzieś zasuszyć, tutaj widać, tu miały być dwa kwiaty i jeden pączek udało mi się, no niestety zasuszyłam, nie wiem jak to się stało, ja w ogóle się niedawno zorientowałam, że ona mi kwitnie, więc ogromny, ale te kwiaty są takie włochate, trochę nieprzyjemne, wyglądają jak pająki. I to jest ta z tymi czerwonymi kwiatami. Ja zbliżę to. Niech moja twarz tutaj, wiecie, nie przeszkadza. No cóż, czyż ona nie jest piękna? Ja bym powiedziała, że jest cudowny jest ten kwiatek. Sama roślina w sobie jest nieziemska, jest piękna, ale ten kwiat, no to robi wrażenie. Nawet taki nierozwinięty bąbel już fajnie wygląda. Ten jest mniejszy, ten będzie mniejszy niż ten, ten był naprawdę ogromny, taka wielka kopuła była. Szkoda, że nie zrobiłam zdjęcia, to byście zobaczyli. Tu, jak wspominałam, jeden kwiat przesuszyłam, ale tutaj widzę, że idzie kolejny.
O, w tym miejscu pojawi się jeszcze jeden kwiat. No muszę zrobić zdjęcie i wysłać znajomemu, bo nie uwierzy. Chociaż on mi ostatnio pokazywał, jego również kwitły. Tu widzę, że może coś jeszcze się pojawi, tu jest takie miejsce, więc jeśli mm, po, zaczną pojawiać się Wam jakieś pąki, takie drobne pąki, bo te większe to już raczej sobie lepiej poradziły, ale takie drobne pączki to nie przelejcie, ale też nie przesuszcie. Ja naprawdę aż troszeczkę się pozwijały, teraz nawet są odwodnione. To jest mała doniczusia, ja muszę ją teraz trzymać w tym, bo jak trzymam ją bez, bez tego, to to się po prostu przewraca, ona jest tak ciężka już. No ale dobrze jej też w tej doniczce, widać, że nie potrzebuje zbyt dużego. Oberwę sobie tego starego kwiatka, którego przesuszyłam tutaj, to taki pączek był. No cudowna jest. Jest niesamowita, aż mam chęć, słuchajcie, na jeszcze jakąś inną odmianę. Widziałam taką gwiazdę szeryfa, ona była mm, z żółtymi. Chociaż te kwiaty są trochę przerażające, powiem wam. Ja nie wiem, czy to widać, te takie Włochy, ale takie naprawdę Włochy. Ja myślę, że o, tutaj w tym miejscu widać. <laughs> Okropne to jest. O, takie, takie trochę wam powiem, no. <laughs> A jeszcze wczoraj ją pokazywałam mężowi i mówię, zobacz, jaki wielki pączek, a tu już się rozwinął. No czekam chyba już ze dwa tygodnie, dobra, aż się to jest, jest. Pokażę wam jeszcze raz. Może potem, wiecie co, z tej drugiej kamery to będzie lepiej widać. No dobra, no to tak już ten stapeliowo się mocno zrobiło, no ale cieszy. Słuchajcie, może tak obkręcę, żeby ją też trochę było widać. A niech ma, niech będzie gwiazdą dzisiejszego <laughs> odcinka. Zasłużyła sobie, jak najbardziej zasłużyła. No naprawdę jest, jest, jest kawał rośliny, kawał kwiata, ogromna jest. Jak patrzę na telefon, to widzę, że już pięć minut nagrywam i od pięciu minut zachwycałam się tą jedną rośliną, więc trochę mi tytyt <laughs> odbiło. No, e, więc może przytniemy sobie to melanochryzum. Ja mam zamiar ukorzenić je w samej wodzie i myślę, że to się powiedzie. Ona dokładnie, ja w sumie też nie roz... Już Wam pokazuję. Nie ucinałam jej też z tego względu, że wydawało mi się, że ona musi rozwinąć ten liść, ale jej to jakoś tak trochę długo idzie, więc myślę, że ciachnę sobie już ją dzisiaj. I to chyba muszę... O, z tej strony będzie lepiej widać. Muszę to ciachnąć tu na tym zgięciu tutaj, bo, bo jak to potem inaczej ukorzenić? Dobra, mam nożyczki, chociaż powinnam wziąć sobie nożyk, ale jak już jest powiedziane, bo to musi się też obsuszyć. O, no i co? Tu, w tym miejscu ciachnę. Tutaj mam taki niefajny korzeń powietrzny, więc to będzie ok. Korzeń powietrzny, stary liść, który się nie rozwinął. Wow, patrzcie.
Ciachłam. Nie wiem, czy widzieliście film Olive, ona pokazywała tam swoje melanochryzum i piękne je ma. Tu są jakieś takie delikatne zalążki korzeni powietrznych. Myślę, że tak, obsuszę sobie ją na pewno i ona za jakiś czas, myślę, że za dwie trzy godziny wstawię ją sobie do wody, po prostu korzenię ją najnormalniej w świecie w wodzie, mi to najlepiej wychodzi. Opłuczę ją jeszcze, bo jak wspominałam Wam ostatnio, ja coś walczę na tej roślinie i na frytku z przędziorkiem i tak samo pojawił się na filodendronie melanochryzum. Nie wiem, co jeszcze począć stąd tu w ogóle tutaj jest jakiś niewypał. Wiecie, ja to chyba sama sobie kiedyś kupiłam. E, tą część. Tą w ogóle ucięłam kiedyś i ukorzeniłam, ale widzę, że tu nic dobrego się nie dzieje. Tu jakby chciała, a nie mogła. Tak, to jest chyba list, którym kiedyś ją kupiłam i tu jest... Nie, to jest ta część, którą dostałam od Damiana. No ale tutaj to się za dobrze nie dzieje i myślę, że za jakiś czas po prostu sobie usunę. Jest dosyć sucha, więc mogłam sobie ją podlać. <laughs> Spójrzcie. <laughs> Wyhodowałam. Nie wiem, czy to nie był gigas czasem. Cały czas mówię na to melanochryzum, a to by mógł być gigas. Więc nie wiem, jak wam się podoba. No strasznie wygląda. Cak, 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 cak. No zaniedbana jest. Przydałby się jakiś konkretny palik, więc jak... O, sobie mikrofon. Więc jak tylko... E, może odsunę sobie tego kaktusika, bo jednak nie chcę, żeby czegoś złapał. Chociaż tu nie widzę żadnych przędziorków ani nic, tylko na tych liściach. I ciul wie, o co chodzi. W ogóle różnica jest w łodyżce, jest dużo większa, grubsza, więc to będzie fajny materiał właśnie, żeby sobie ukorzenić i wsadzić tak od dołu do podłoża i popchnąć ją na paliku, jak będzie dalej wypuszczać takie fajne, wielkie liście, no to będzie naprawdę na co popatrzeć. Choć tu było ok, tu się zrobiło coś niefajnie, bo gdzieś mi się listek ukręcił, tu znowu jakieś mniejsze, a tutaj w ogóle, o widzicie, tragedia narodowa, właśnie w tym miejscu ucięłam, bo tu był taki nieciekawy już kawałek zawiniątek. No i co, no na razie to tak zostawię, nie wiem, a może to pociąć, słuchajcie, na mniejsze sadzonki, jeszcze więcej mniejszych sadzonek, chociaż to się do niczego nie nadaje, no nie ukrywajmy, może tutaj, wiecie co, utnę to, bo tu to i tak się nie prezentuje dobrze, a może od tego miejsca ono odbije czymś fajniejszym, wiecie, tu już tak się robiła grubsza łodyżka, więc być może mm, tutaj wyjdzie w ogóle mi nowy stożek i on będzie już rósł na prosto, znaczy powinien wyjść w teorii, a w praktyce zobaczymy. I najwyżej usunę sobie jeszcze tego liścia, bo on też jest taki podarty, ukorzenię te dwa. Tak. Usuniemy to. To się to no, no dobra, potem to usunę. Albo zobaczę jeszcze, przemyślę sprawę. No, skomplikowana rzecz, słuchajcie. Więc myślę, że porzucamy te dwie rośliny, które tutaj przede mną są. Pokażę Wam jeszcze tą stapelię z bliska. No i co? I zabierzemy się za osłonki, bo już tak ten, wiecie, ja już tu wzrok, wzrokiem lustruję, które rośliny muszą dostać te nowe osłonki, które Wam pokazywałam. Oczywiście plastikowe, nie? Bo ja nie inwestuję w ciężkie.
Dobra, żeby mi z głowy nie wypadło, to biorę się za to i co? Przy, dopasowywujemy um, osłonki do doniczek. Dokładnie. Raz stapelia z bliska. No myślę, że teraz widać te jej włochy. No, taka trochę przerażająca jest. Ale mimo wszystko cudna. No nieziemsko to wygląda. Czekajcie, podniosę. Chociaż powiem wam, że efekt dotykania tych włosków nie jest zbyt fajny. Taki, taki trochę pająkowaty, mówię wam. No, jest piękny. A tutaj jest kolejny, który za jakiś czas pewnie się rozwinie. Więc tak wygląda stapelia. A ja już biorę te osłonki i naprawdę bierzemy się trochę za robotę, bo niektóre rośliny tego potrzebują. Nowych osłonek w sensie. Dobra, mam te osłonki, więc ta czarna, ona na pewno pójdzie na warocquonom, więc ona jest duża, więc to na pewno pójdzie do, dla warocquonom, tam będzie miała fajnie sporo miejsca, więc ja sobie odstawiam. Nie zdziwcie się, ja mam tutaj lekki bałagan, nie? Jeszcze to melano stoi, ono sobie obsycha. I chciałabym a, z góry, o nie z dołu, tylko z góry, właśnie ściągnąć sobie tą taką nieciekawą doniczkę z klarinerwą i przy okazji obciąć sobie tego konającego liścia. To w ogóle będę hałasować, słuchajcie, bo ja tu pod spodem mam karton. Mm. Ściągamy, ona na pewno, ona już tego wymaga, ona chce tej nowej osłonki, potrzebuje jej mocno, jest super lekka, więc udało mi się, widzicie? To jest problem, że ja przesuszam je tak jak jest. Dziś miałam nożyczki i chciałabym sobie przy okazji ciachnąć właśnie ten nieatrakcyjny liść tu. Tylko gdzie ja je... A, dobra, słuchajcie, mam już na oku wszystko. Więc to jest listek, który... O, najnowszy listek, bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładny, ale on by chciał się napić, a ja właśnie ją przesuszam. Bo, no wiecie, bo tak właśnie robię, jak mam... Jak tak skromnie sobie podlewacie rośliny, o... Wyschło na amen, mi tam na kwiatach zbytnio nie zależy. To też sobie obetnę. Tu jest taki listek, który... No nie ma co się łudzić, że będzie dobrze. Dobra. To jest poprzedni liść, więc jest całkiem nieźle. Widać, że wypuszcza fajniejsze. Być może jest to właśnie zasługa, e, zasługa tych doniczek. Doniczek? Doniczek tego podłoża, które jej zrobiłam. Ja to tak wiecie, czasem myślę coś innego, mówię co innego, więc tu mamy opcję, że pójdzie sobie do tej i to się spoko prezentuje, tylko ja sobie jeszcze nie zatkałam tych e, dziurek odpływowych, więc wiecie, ja nie chcę wciąż popełniać tego błędu, żeby ona mi nie przesychała, ale spoko to wygląda. Musiałabym sobie tylko ściągnąć naklejkę, wszystko tu pasuje, doniczka się chowa, więc jest dobrze. Ciekawe, czy... Nie, w to się nie zmieści, szkoda. Widzicie, no wybór doniczek teraz to ja mam, a spróbujmy sobie w to włożyć.
Też jest ok. A może, wiecie, zostawię ją w tej. Dobra, więc jedną roślinę na pewno ona w tej, chociaż w tej drugiej bardziej mi się podoba. Hmm, no tylko bym musiała zatkać te dziurki, więc... Decyzje, decyzje, dobra. Więc tak, muszę sobie ściągnąć trzy krople z par... A, chciałam wam pokazać właśnie te rośliny, które wymagają nowych osłonek. I się straszny bałagan zrobił. Ja nie wiem, jak to się stało. Też tak macie, jak zaczynacie coś robić przy roślinach, to od razu się po prostu tak bałagani, że nie wiadomo potem za co się chwycić i co sprzątać najpierw. No ale dobra, jak już tak zaczęłam, to co, siadam sobie z powrotem i może pokażę wam właśnie, o co mi chodzi z osłonkami, roślinami, czemu tak, a nie inaczej. No dobra. Przycupnę sobie tu, bo się tak wszystkimi rozstawiłam, że naprawdę nie mam dla siebie miejsca. Mam nadzieję, że Yoshi i Molly mi nic tutaj nie zjadają, a mam na myśli roślin. Okej, słuchajcie, to może zacznę od <laughs> forgetti. Dobra, teraz przyjrzę się, jak wygląda sprawa przędziorkowa. Najnowszy liść, który wyszedł. No i już wam mówię, o co chodzi z osłonkami. Patrzcie, ja sobie wsadziłam to tak, że wiecie, no, no byleby mi woda nie spływała po podłodze, to po prostu wsadziłam sobie roślinę od, w taką doniczkę. To jest bardzo ładna osłonka, doniczkę, bardzo ładna osłonka, ale problem jest taki, no domyślacie się, o co chodzi, że no ta osłonka nie dotyka dna i tu mam trochę wody, które to forgetti powinno sobie wypić, a nie dało rady tego podpić. No i mam suche, choć podlewałam roślinę cztery dni temu, więc... O, nowy liść wychodzi! O, ale się zorientowałam, słuchajcie, nowy liść idzie. I to jest właśnie niebezpieczna sprawa, bo jak mi wychodzą nowe liście, to roślina jednak powi- nie powinna mieć tak sucho jak teraz. To jest dosyć duża, duży kwiatek, a spójrzcie, ona ma tu tak lekko, tak lekką ziemię, no nie może, nie będę tak nią bujać, a wypuśćcie ostatnio tak pięknego liścia, super jest ten liść, duży, ładny, już w pełni rozwinięty. W ogóle jak próbowałam sobie ściągnąć to forgetti, ono ma tak rozłożone liście, że prawie zwaliłam magnificum. Tak, udało mi się. I o, tak sobie zrobimy. I no na pewno będzie bardziej zadowolona. Widzicie, doniczka jest schowana. Wleję sobie wody, ja nie podlewam roślin bardzo, bardzo mocno, że wiecie, tam pół, pół litra yy, i wiecie, topi się tam wszystko. Raczej tak z głową podnoszę sobie, staram się podnieść, sprawdzam, ale przy tych takich właśnie rozwiązaniach, jak na przykład również w warocquonom, no to nie ma większego sensu, no bo po prostu, no wiecie, no podlewacie, ta woda gdzieś tam w dół nam spływa. Pokażę wam metalikum, jaki piękny liść rozwinęło. Dobrze, że je złapałam. Udało mi się je w ostatnim momencie złapać. To są... A! Kurczę, zaczepiła mi się o lampę. W ogóle ja się tu, no ciasno się zrobiło.
Nie widzicie jej pewnie teraz, ale ono ostatnio wypuściło taki grubiutki, no to było widać, że to jest duże, już ta łodyga była duża. I to jest pierwszy liść, słuchajcie. No on nie jest idealny, ja jeszcze nie jest do końca rozwinięty, nie jest idealny. Tu się nie ma co oszukiwać, tu jest parę dziurek, no są jakieś skazy, ale on jeszcze troszeczkę rośnie i jest dużo większy niż te, które poprzednio wypuszczało. To jest w ogóle list, z którym do mnie przyszło. To jest również list, z którym do mnie przyszło i to chyba też jest list, z którym do mnie przyszło. Jedyny jaki wyszedł to chyba ten. Molly, co ty tam gryziesz? Ej! Molly coś gryzie pod stołem, no kiepsko. Bynajmniej wracając, już trudno się mówi, już to zgryzła do końca, to była drewniana <laughs> podstawka pod roślinę, nie, o, stojak pod roślinę. No nie było idealnie, bo ona próbowała wypuszczać mi trzy liście chyba od czasu, kiedy była u mnie i wszystkie trzy gdzieś się poskręcały, w coś uderzyły, w coś zahaczyły i po prostu nie wyszły, a tu już jest, posłuchajcie, no ja wiem, nie jest perfekcyjny, ale jest piękny i duży, prawie jak moja twarz. Odstawiam na bok, bo już prawie wywaliłam, a nie chciałabym ponownie, wiecie, no to żeby ten liść jeszcze bardziej ucierpiał. Więc forgetti mamy przesadzone, przesadzone, postawione do innej osłonki i kolejną taką rośliną jest Pallidiflorum. Ono jest tu na etapie wyciągania tego, o, to jednak będzie największy liść. Tego nowego liścia, nie wiem, czy wy to tu widzicie, on tu jest po prostu ogromniasty. No i również doniczka sucha, ona było w tym roku prze, prze, przesadzane. Widzę, że korzonki są też takie delikatnie jasno-żółte, a powinny być takie super fajne białe, więc troszeczkę je przysuszam. No i to jest dla mnie bardzo duży problem. Ja delikatnie podlewam swoją roślinę. Molly, jak ty mnie denerwujesz. Więc to, że nie wiem, czy to widzieliście, czy to było ujęte. O, tu pełno, no pełno wody to nie, ale wiecie, trochę wody jest. No zbyt mocno to wystaje, nie dotyka. I jak ja sobie tak hmm, podleję troszeczkę, to to nie spełnia właśnie tego zadania, a tu będzie idealnie, patrzcie. No i to jest to, o co mi chodziło. I do tego też jest lekkie, więc ja tu mam takie półeczki, które są bardzo delikatne i nie chciałabym po prostu sobie, wiecie, zrobić kuku i tak pięknej rośliny rozwalić przez ceramiczną. To jest dużo lżejsze niż to. Ta doniczka tu jest super lżejsza, wiecie. Za jakiś czas znowu trzeba będzie ją przesadzić. Ja ją w tym roku przesadzałam z takiej doniczki, jak było magnificum. To jest chyba piętnastka czy szesnastka i spójrzcie, jak ona urosła. Tu widać pełno mnóstwo korzeni, więc dobrze jej, bardzo dobrze tej roślinie, ale ja się obawiam, że jeszcze trochę, ja nie wiem, w czym będę ją trzymać, jak ona tak ładnie rośnie. No dobrze, no ale trzeba się jakoś poświęcić, coś tu się obmyśli. Jejku, ten listek jest wciąż giętki, on tu wciąż pięknie rośnie. <laughs> Kolejną rośliną, taki zwyklak, ale wiecie, ale również zasługuje na taką normalną osłonkę i to chyba będzie ta dobrym rozwiązaniem, bo to jest taka wyższa doniczka. W ogóle utknęło mi to tu. O!
Trzykrotki. No, no, chociaż powiem Wam, że w tą również powinna się zmieścić. Ja liczę na to, że Wy wszystko widzicie. Dobra, słuchajcie, bo ucięło mi ponownie film. Nie do końca wiem, o co chodzi, chyba mam jakąś złą opcję włączoną, ale pomijając to, w dobrym momencie w sumie ucięło, bo już Wam pokazuję trzykrotka, tak się teraz prezentuje, nie widać tu żadnego randu. Um, chyba skończyłam na tym, jakie ona ma, wypuściła taki wielki korzeń wodny. To właśnie dlatego, że ta roślina poszukuje wody i wypuszcza nam korzenie w dół, które poszukują tej wody, jak nie do, dodajecie odpowiednią ilość wody dla swojej rośliny. Wiecie, no i mi się wydawało, że podlewam ok, a jednak wiecie, to wszystko przelatuje, zostaje tam na dole i to, co powinna wypić, nie wypija. No, tak to się wszystko kumuluje, ale już chciałam Wam również pokazać warocquonom, dlatego wstałam od stołu, żeby pokazać Wam to warocquonom, jakie wypuszcza stożki i te doniczka, no to zostały mi dwie tylko w sumie, trzy doniczki zostały mi, jedna, druga i te dwie maluszki, dwa maluszki, ale to na pewno na te maluszki tam mam kandydatów na dole. Um, tu pozbierałam, o proszę bardzo, tu Molly się zajęła moim stojaczkiem na rośliny, czyli już jeden mniej. Ale wracając, słuchajcie, już Wam pokazuję, widzicie to? O, tu nawet są... A co to jest? A nie, to jest ok, to jest pumeks, ale tu mamy jeden stożek, drugi stożek. Mm, tu mamy jeden stożek taki malutki i tu drugi. Myślę, o, widzę trzeci, jednak są aż trzy stożki. Być może jest to nie, no to są nowe stożki wzrostu. Ten, ten i tamten. Cieszę się bardzo, wiecie, bo to cieszy jednak. Bałam się, że będzie źle, a może jednak coś z tego będzie i moje warocquonom przetrwa, przeżyje i będzie jeszcze z tego chleb. No, pojawiają się. No i mam właśnie ten problem, że tu również, o, widzicie, woda na dole stoi. Ja ją podlewałam dwa dni temu, staram się teraz więcej ją podlewać, choćby właśnie z tego względu, że podłoże jest bardzo, ale to bardzo przepuszczalne. Nie widzę, żeby jakieś korzenie nowe wychodziły. W ogóle zauważyłam w Magnificum, że muszę je przesadzić. Więc no tej na razie nie muszę podlewać, ja ją chyba wczoraj podlewałam. Jest to ciężkie podłoże, ale o, teraz będzie dużo, dużo lepiej. Jest przestrzeń. E, wiecie, roślina ma jak tam oddychać i tak dalej, bo warocquonom te, podobno, podobno taka jest nowa teoria, że lubi właśnie bardzo przewiewne podłoże, takie luźne w sensie, dlatego jest tu tyle kory kokosowej, jest tu taki grubszy pumeks, jest również spagnum, które ma teraz taki dziwny <laughs> kolor, więc jest to takie luźne podłoże. Nawet jest tu, dałam sobie węgiel aktywny. Więc mam nadzieję, że będzie ok. Ono stoi teraz w witrynce na macie grzewczej.
No i liczę na cud, więc stąd takie zastosowanie u mnie osłonek, dlatego one fajną funkcją mnie pełnią, bo ja jednak jestem osobą, która dosyć mało podlewa te roślinki i to potem jest jak jest, jest taki efekt jaki mamy, że właśnie te rośliny mi tak szybko przesychają, nie chcą rosnąć lub chciałyby rosnąć, ale ten proces wzrostu jest właśnie przez to wstrzymany, że zbyt mało je podlewam. Chociaż wydaje mi się, że podlewam ok, ale wiecie, no już tyle razy o tym mówiłam. I myślę, że może w następnym odcinku, oj, tak dziwnie się ustawił mi telefon, zrobimy sobie przegląd tej największej półki i trochę innych roślin sobie też zobaczymy. Jest na co popatrzeć. Dawno nie było takiego przeglądu. Dawno nie było takiego przeglądu. Myślę, że fajnie byłoby sobie przejrzeć co po niektóre rośliny. Powiem Wam, co nie utrzymało się i wygląda tragicznie z ekwagenery, a są takie dwa gagatki, więc żegnam się już na dziś z Wami, życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!